Z roku na rok coraz więcej dziewczyn decyduje się na studia techniczne. Jednak to wciąż zdecydowana mniejszość. Od kilku lat organizacje Politechniki organizują akcje zachęcające dziewczyny do obrania drogi do inżyniera. Dziś dział promocji zorganizował dzień dla obecnych już studentek pierwszego roku naszej uczelni. Dziewczyny mogły się dowiedzieć, jak poradzić sobie ze stresem przed pierwszą sesją, jak radzić sobie z natłokiem zajęć i laboratoriów, ale przede wszystkim dowiedzieć się, że kobieta może osiągnąć sukces jako pani inżynier. Skąd się wziął pomysł ogólnie na to wydarzenie? Czy to pierwszy raz, czy już może któryś z rzędu?
Pierwszy raz w ogóle takie wydarzenie typowo Dziewczyny dla dziewczyn. Pomysł się wziął z tego, że jakby ja biorę udział w programie mentoringowym i moją mentorką jest Karin Al ze Szwecji. I miałyśmy zorganizować coś w stylu projektu i wpadłam na pomysł, że można by zorganizować coś dla dziewczyn, które dopiero zaczynają studia. Jak już pojawiamy się na uczelni technicznej, kiedy w pierwszym roku tak naprawdę czujemy takie zderzenie ze ścianą, ponieważ wiele rzeczy jest nie do końca tak, jak sobie wyobrażałyśmy, wtedy często nie mamy kogoś, kto dałby nam na tyle motywacji i wsparł nas na początku studiów, żeby pokazać, że rzeczywiście warto.
Pani profesor, studiowała Pani w czasach, kiedy kobieta na Politechnice to była bardzo wyjątkowa rzecz. Czy była to dla Pani ułatwienie, czy może utrudnienie?
Przyznam, że nie było tak źle, ponieważ na moim roku było, na kierunku elektrotechnika było 168 osób i 23 dziewczyny. Wiem tak dokładnie, bo robimy spotkania co 5 lat swojego rocznika i przyznam, że im dalej od studiów, to ciekawsze anegdoty przypominamy sobie. Ale nie było to żadne trudne. Według mnie wsparcie kolegów było zawsze, same czułyśmy się bardzo dobrze.
Jak postrzegasz studentki na naszej uczelni? Czy powinno być ich więcej, czy jest ich zdecydowanie za dużo?
Uważam, że kobiety na Politechnice to taki najpiękniejszy nasz kwiat. Nie tylko jest to dobre źródło notatek, że są świetnymi inżynierami, są bardzo dobrze zorganizowane.
Czy uważasz, że dziewczyn jest wystarczająco, czy powinno być ich jeszcze więcej?
Zdecydowanie powinno być ich jeszcze więcej.